Cześć, z tej strony Maniek44, a dzisiaj zapraszam Was na taki mały odcinek informacyjny, ponieważ na kanale będzie trochę zmian od dzisiaj, o których chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć. Przede wszystkim kończę całkowicie z Airsoftem. Airsoftowa społeczność jest strasznie toksyczna i po prostu mam tego już naprawdę dość. Przerzucam się w pełni na paintball oraz Nerf. Na kanale również zaczną się pojawiać gameplaye z gier. Na początek myślę o Fortnite oraz Robloxie, a później zobaczymy, co będzie dalej. Nie no, żartuję oczywiście. Spokojnie. <laughs> Zostajemy przy Airsofcie jak najbardziej. W tym przypadku się nic nie zmienia, ja sobie tylko żartuję. Zmiany, o których mówię, dotyczą języka. Jeśli patrzyliście ostatnio na mój kanał, a zwłaszcza na te funkcje społecznościowe, które YouTube dodał, to widzieliście na pewno, że była ankieta. W ankiecie pytałem się Was, jak powinienem to zrobić, bo chciałbym robić filmiki również po angielsku, ale nie podoba mi się wrzucanie ich za bardzo na kanał główny, gdzie większość filmów jest po polsku, bo tworzy się taka sytuacja, że wrzucam po polsku, po czym wrzucam od razu po angielsku, niektórzy wchodzą na ten angielski i pytają, gdzie jest polski i w ogóle słabo to wygląda. I jak się wchodzi później na kanał, to też jest tak podublowane i to dziwnie to wygląda. Czasem wrzucam jeden po drugim taki film, czasem wrzucam z opóźnieniem 2-3 dni, a i tak się to powtarza. Poza tym dla widzów, którzy nie mówią po polsku, dla anglojęzycznych, jak wchodzą na mój kanał, to widzą filmik ten po angielsku, po czym oglądają inny i są po polsku, więc lekka konsternacja pewnie. Dlatego się zacząłem zastanawiać, jak to zrobić. Pierwszy pomysł był oczywiście, żeby robić po polsku, ale dodawać napisy. Ale nie podobał mi się ten pomysł też, bo jeśli oglądamy jakiś materiał, to nie chcemy się skupiać na napisach na dole, tylko po prostu na tym, co się dzieje w filmie. A jeśli narracja jest w języku, który rozumiemy, no to nie musimy czytać tych napisów i możemy się skupić w pełni na materiale. Dlatego chciałem robić je po angielsku. I stąd właśnie powstał pomysł, żeby zrobić drugi kanał. Drugi kanał w pełni po angielsku. W ankiecie, którą zrobiłem właśnie w tej funkcji społecznościowej na YouTubie, 75% powiedziało, że lepiej zrobić drugi kanał niż wrzucać na jeden wszystko. Więc tak po prostu robię. Powstał drugi kanał, będzie w pełni po angielsku, wszystkie filmiki po angielsku, które teraz są na tym polskim kanale, zostaną powoli przerzucone na ten angielski. Nie będę tego robił natychmiast, żeby algorytm YouTube'a nie zwariował. Będę je wrzucał co 2-3 dni, tak żeby po prostu z czasem wszystkie te angielskie filmiki zniknęły z polskiego kanału.
Zmiany będą jeszcze takie, że zacznę robić też filmiki ze strzelanek po angielsku, więc oprócz samych recenzji będą też strzelanki. One również będą się wszystkie pojawiały na anglojęzycznym kanale. Nie martwcie się, polski kanał jest dla mnie priorytetem. Zawsze pierwszy film będzie trafiał na polski kanał, a dopiero później na angielski. No chyba że jestem w stanie zrobić tego samego dnia obydwa filmy, no to będą trafiać równocześnie, ale tak jak mnie nauczyło życie, sądzę, że raczej będą wpadały z opóźnieniem. To są główne zmiany. Jeszcze taką drobną zmianą jest oczywiście nazwa kanału. Wcześniej było Maniek podłoga 44, teraz będzie razem Maniek44, tak jak mam na Facebooku i jak mam na Instagramie. Spacja PL. Anglojęzyczny kanał jest Maniek44 Eng. To tyle, jeśli chodzi o nazwę. Na Facebooku ostatnie 2-3 posty na pewno zauważyliście, że są w dwóch językach. Od tej pory też będę tak wrzucał. Zawsze pierwszy będzie polski język, później będzie angielski. I we wszystkich postach, w których wrzucam cokolwiek o filmach, będą również dwa linki do polskiego i do angielskiego. W tym momencie to jest tyle zmian. Dajcie znać, co o tym sądzicie. No i oczywiście miałbym do Was dużą prośbę. Jeśli moglibyście subskrybować też na angielski kanał, bo po prostu pomogłoby to go wystartować, żeby zaczął się pojawiać tam w proponowanych. Bardzo bym Was o to prosił. Również jeśli oglądacie polski kanał, lubicie moje filmiki i chcecie je tam oglądać na bieżąco, to prosiłbym, żebyście kliknęli dzwoneczek, bo algorytm YouTube'a od jakiegoś czasu działa na takiej zasadzie, że priorytetem dla niego nie są już same subskrypcje, co właśnie ile osób ma kliknięty ten dzwoneczek i ogląda te filmy na bieżąco. Wtedy te filmy są częściej promowane. Bardzo bym Was o to prosił, byłbym bardzo wdzięczny. No to co? Póki co to będzie wszystko. Chyba omówiłem już wszystko. Dzięki za uwagę i do następnego. Cześć.